Wszystkim znana jest dżuma, która w czternastym wieku nawiedziła Europę, siejąc niewyobrażalne spustoszenie, a w niektórych rejonach uszczuplając populację nawet o osiemdziesiąt procent. Ta hekatomba zmieniła cały kontynent cywilizacji łacińskiej, przyczyniając się do zmian, między innymi struktur społecznych i gospodarczych. Doniosłość tego wydarzenia wyryła się w świadomości przyszłych pokoleń za sprawą obszernych wpływów w literaturze i sztuce. Mało kto jednak wie, iż nie był to jedyny okres występowania tejże choroby, a towarzyszy ona ludzkości już od tysięcy lat. Opisywany w tym materiale przypadek miał miejsce w Gdańsku w tysiąc pięćset sześćdziesiątym czwartym roku, kiedy to tragedia dotknęła połowy populacji portowego miasta. Dlaczego akurat to wydarzenie jest szczególnie ważne? Otóż złożyło się, iż w tym okresie w Gdańsku przebywał pochodzący z Malborka poeta nazywający się Achacy Cureus. Pod wpływem własnych obserwacji napisał on Trenodię, w której opłakuje się nieszczęście w czasie szerzącej się zarazy gdańskiej. Tak brzmi pełny tytuł lirycznego reportażu obrazującego tamte dni. Posłuchajmy wybranych wersów z powyższego dzieła. Był czas, kiedy Febus wjechał swymi ognistymi końmi w znak lwa drapieżnego, gdy rozszalała się w mieście naszym zaraza, prawdziwa kara Boża. Na trzy miesiące wcześniej dała już znać o sobie. Załamany całkiem rozpamiętywałem te różne ciosy bolesne, jakie mi przyniosły dni ostatnie. Bo i ja bolałem, straciwszy tu i ówdzie krewnych, których śmierć mi wyrwała. Łkałem po tych nieszczęściach. Koniec cytatu. Febus to jedno z imion greckiego Apolla, uważanego między innymi za boga piękna, światła, życia, muzyki i poezji, ale również i zarazy oraz śmierci. Jeden z jego atrybutów, łuk, jak wierzono, mógł miotać strzałami, których ostre groty, trafiając w cel, ściągały za sobą powyższe nieszczęścia. Achacy Cureus w poetycki sposób, pełen nawiązań do antyku tożsamych epoce renesansu, opisywał to, czego dziś nie jesteśmy w stanie sobie wyobrazić. Cytuję. Bierze niewinnego, ledwie narodzonego, tak samo jak i bezbożnego. Chciwa ta zaraza nikogo nie oszczędza, godzi w cały ród ludzki. Młodzieńców i starców dotkniętych nią śmierci oddaje. Starzy rodzice zostawiają swe potomstwo, czego nie robi żadne zwierzę bezrozumne. Dzieci, synowie, zapomniawszy o swej powinności, opuszczają własnych rodziców. Gdzież wierni przyjaciele? Nie ma ich nigdzie. Brat odchodzi od brata, siostra tknięta zarazą od siostry. Rzecz straszna do powiedzenia. Żona od męża ucieka i zrywa wierność związku prawnego.
Żadna położnica nie wydobywa żywego dziecka. Tyle przy porodzie zginęło młodych kobiet. Tysiąc osesków przy przedwczesnych porodach rozerwało łono. Ledwo gdzieś jedno zostało przy życiu. Oto zaraza niejako przegląda wnętrza domów i ledwie znajdzie się dom, którego by ona nie odwiedziła. Do gruntu zdewastowała wszystkie domy. W niewielu dozwoliła, że dwoje, troje zostało. W niektórych domach w jednej godzinie były cztery, niekiedy trzy pogrzeby. Stąd idzie taki żal, ludzie płaczem napełniają miasto. Jękami rozpaczy, we łzach szukają ulgi w swych stratach. Ten się kaleczy żałośnie ostrymi paznokciami po twarzy i zadaje sobie wielkie rany w głowę. Okrutna choroba wielu odebrała rozum, więc zwariowani uzbrojeni rzucali się z domów na drogę. Tamten dobywał miecza, by przebić własne wnętrzności, ów rzucał się do zimnej wody. Byli tacy, co oddawali ducha kark złamawszy, bo wskutek zarazy wyskakiwali z okien szerokich. Ratusz stoi zamknięty, milczą sądy publiczne, znika honor miasta, obrona sądowa. Nieposkramiany lud odstąpił od praw pisanych, każdy teraz żyć pragnie wedle własnego sądu. Wstyd, ale za ostatnią przysługę zmarłym żądają dwa, trzy razy większej zapłaty, co jest wbrew prawu i uczciwości. Każdy wszystkie drobne rzeczy, które dają życiu ludzkiemu ziemia i morze, wycenia wedle własnej woli. Tak czyhają na zyski, za byle co kupują, sprzedając zaś stawiają cenę, jaka się komu podoba. Stąd nowe żale, stąd jęczy biedota. Podręczy biedaków głód, ta już nowa plaga. Koniec cytatu. Jak można się domyślić, nie działała wtedy żadna opieka lekarska, a sam poziom medycyny nie pozwalał na wprowadzenie skutecznych środków zapobiegawczych. Gdańsk przeżył swego rodzaju oblężenie, gdyż został odizolowany od świata i zamknięty. To jedyne, co wtedy można było zrobić, a mieszkańcy musieli zdać się tylko na siebie. Achacy Cureus zachował jednak pewną świadomość, może tym bardziej bliską podniosłym myślom z racji stania w obliczu nieuchronnej zguby. Cytuję. Głowę już miałem do niczego, serce na nic nie czułe, niespokojnego byłem ducha. Myśl moja była niespokojna, brakło przyjaciela, który by słowem pocieszył mnie w tym bólu. Każdy kąt w mym domu zdał się ciasny, nie było gdzie krokiem stąpić. Pospieszyłem więc szybko na skrzyżowanie ulic miasta.
Widok przez te liczne pogrzeby był smutny. Znakiem ich były białe płótna. Gdy doszedłem na pole, spodziewałem się czegoś radośniejszego, ale jego wygląd był jeszcze smutniejszy od opuszczonego miasta. Strwożone bóstwa polne poświstywały jakąś pieśń płaczliwą i smutnym dźwiękiem dawały oznaki swego żalu. Bo zniszczone zboże podobne było całkiem do zgniłego nawozu, a ziemia leżała zbita mokrymi deszczami. Tu i ówdzie błąkało się bydło bez pasterza. Szło błędnie gdzieś przez pola szerokie, tratując nogami cenne dary płowej cerery, zanim jeszcze do żniw doszły. Bo pomarli na straszną zarazę pasterze i chłopi, co powinni byli dopilnować plonów. Zawracając stąd szybkim krokiem, podążyłem na wzgórza, ale i tu nie zaznałem spokoju. Tu także smutne górskie nimfy Oready wydawały jęki, opłakując czarny swój los. Bo widziały, jak tu chłopcy i dorodne dziewczęta często szli dawniej lekkim krokiem, unosili się w tańcu, biegali po szczytach tych wzgórz. A teraz widziały, jak pod tymi samymi górami składali swym kochankom smutne ofiary. Także bogini kwiatów, Chloris, opłakiwała swój los, widząc z wierzchołka góry, jak zostały skalane jej skarby. Bo sroga parka przeznaczyła na wstrętne groby wiele kwiatów i wieńców. Koniec cytatu. I tu, ucinając, kończymy podróż w czasie do ogarniętego zarazą miasta. Jest to pierwszy materiał na tym kanale, gdzie chciałbym zamieszczać tego typu ciekawostki historyczne w mrocznym klimacie. A także, jeśli się uda, dzieła literatury grozy, nie podlegające już prawom autorskim, żeby się nikt nie czepiał. Jak się podoba, zachęcam do oceny oraz zostawienia komentarza. Cześć!